پس این برای عروسی افغانی. Najgorsze w tym jest, że nie mogę się ruszać.
خود ما خوب نیم سه گل موتره اگه به سر فرستاده باشه.
افغانستان کثیف خطرناک. چرا شما آمدید اینجا؟
I در اینجا طالبان نداره.
طالب کم داره.
Zawsze chcieliśmy odwiedzić Afganistan. Nasza podróż do tego kraju zaczęła się 2 lata temu, z nosem w książkach, palcem po mapie. Rok później doszedł intensywny kurs języka Dari. Mimo tego, pakując plecak kilka miesięcy temu, nie mieliśmy pojęcia, czego się spodziewać. W zeszłym roku rozpoczął się kolejny etap negocjacji między talibami i rządem amerykańskim. Paradoksalnie doprowadziło to do jeszcze większej eskalacji konfliktu. Wielu radykalnym grupom sponsorowanym przez organizacje terrorystyczne z całego świata propozycja pokoju nie była po prostu na rękę. Według danych ACLED w 2019 roku w Afganistanie zginęło 41 tysięcy ludzi, co czyni ten kraj najbardziej niebezpiecznym miejscem na ziemi. Nasze filmy nie będą jednak o wojnie. Przyjechaliśmy tutaj, aby opowiedzieć o życiu zwykłych ludzi, o afgańskiej codzienności, która zaskakuje niemalże na każdym kroku. Afganistan. Czy można tutaj normalnie żyć?
7 rano, afgańska granica. Pakujemy namiot i zaraz czeka nas autostop w Afganistanie. Spodziewałem się tego.
Po co w ogóle tam się pchać? Relacje na temat Afganistanu, jakie docierają do nas z mediów, skupiają się wyłącznie na cierpieniu, głodzie i masowej emigracji. Tworzy to pewien rodzaj bańki informacyjnej, poza którą ciężko wyobrazić sobie cokolwiek innego. Uważamy, że bardzo ważne jest, aby opowiadać także o innych, mniej oczywistych aspektach takich miejsc jak Afganistan. Znaczna część tutejszej ludności nie ma zamiaru codziennie myśleć o wojnie. Chcą żyć, marzyć i nawet od czasu do czasu bardzo dobrze się bawić. To właśnie o nich jest ta historia.
Patrz typka. <laughs> Młody, bekowy, kurde. Salam Tola. Salam Borys. Salam, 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 salam.
Przyjechaliśmy właśnie do parku i park jest zamknięty, ale...
Ta wielka miejscówka za nami to jest Arusi Salon, czyli miejsce, gdzie się pobierają i są wielkie, dzikie imprezy. I moim marzeniem jest to, żeby się tam wpieprzyć, powiedzieć, że nagram filmik ze ślubu jako tako spoki, spoko, spoki. A, Brim Dahal? Okej. Nie wiem, a nie spodziewałem się, że to będzie takie łatwe. Wchodzę, mówię, że chcę wejść na ślub, nagrać film. Mówią spoko, nie ma problemu. Ale najpierw musisz wypić z nami herbatę. Takie zasady, no dobra. Mi tu kesmatę mart, mi tu nim beraksim. Ja mam nuas. Ale?
Po zioło jedziemy, po zioło.
Tu jest tak najarane, że aż się żyg. O! Czyżby to była jakaś muzyczka do tańczenia? Bezan Berax! Chwacit. Nasze pierwsze doświadczenie z chlaniem w Afganie. No i wydaje mi się, że sporo młodych ludzi w Afganie jest po prostu od tego uzależnionych.
Не только водки, а то коньяк, да, или вода.
No tak, nie?
Вот такие. <laughs> Так назвали тогда.
A здесь нету.
Есть, конечно.
Jest wodka.
Да. Даже если не найдется, мы сам самогонка сделаем, бля.
Co ty tu robisz?
Tańczyłam na parkiecie z tymi laskami.
Tam tańczą?
No, dwie osoby tańczyły, dwie laski, więc ja też z nimi tańczyłam. Wyciągnęły mnie te wszystkie z obsługi, mnie tam wepchnęły, żebym tańczyła. Zaczęły mnie nagrywać. Jedna z DJ-ki mi zaczęła pokazywać, jaką muzykę puszcza.
Serio? Naprawdę?
Teraz będziemy palić.
Co będziecie palić?
To, co jest nielegal.
Tak?
<laughs> Dlaczego park jest zamknięty? My tu jesteśmy.
Jakiś typek rozkłada namiot w środku nocy w parku.
Chodź, idziemy bliżej.
Chodźmy. Co to jest w ogóle? Kocy rozłożone w namiocie? Ludzie myślą, że tylko w byłym Związku Radzieckim się je semieczki. Nocny stróż parku przyniósł nam poduszki do siedzenia. Cukierki mamy tutaj jeszcze. Skąd one się wzięły? Nawet nie zauważyłem, kiedy to się pojawiły. Przecież on na pizzę! Oh my god! Why is your nickname Spider-Man?
Because in Call of Duty I jump and kill you.
Nie wierzę w to, co się dzieje. Jeden z kolesi wyciągnął matę do modlitwy i modli się o wygraną w Call of Duty.
Broń, ludzie się strzelają, w ogóle jakaś patologia.
Teraz strzelaj!
چیز کم نیه؟ چراغا متن.
Bo <laughs> Zawsze w lato pod dyskoteką ze straganem stoi pan. Kabanos, kiełba, parówka drobiowa, kaszanka zwyczajna. Co zechcesz, pakuję do buły. Górą.
Właśnie robimy mierzenie sukni, Borys mnie tam zapina. No i będziemy musieli się na coś zdecydować. Tam jest lustro. A tak rozwiązaliśmy problem z butami. Po prostu ich nie mam. Jestem sobie w skarach. Inne laski oczywiście mają szpilki. No ale nie będę kupowała szpilek na jeden raz, po co, nie? Nikt nawet nie zobaczy, jak będę mieć czarne skary, to każdy będzie myślał, że to czarne baleriny. Już za chwilę rozpoczyna się nasz event, czyli stulecie niepodległości Afganistanu.
<laughs> To są moje spodnie na dzisiejszy wieczór. Zobacz, jakie w ogóle mam długie rękawy.
<laughs> To są moje nowe koleżanki.
Widziałeś kiedykolwiek taki chaos w jakimś kraju, co odwiedziliśmy?
Nie, to jest taki odpierdziel, że kompletnie nie wiem, co się dzieje.
Dobra, czekaj,
برین ها مردم آخه برین.
Tak, No, اشکال نداره.
اینجا بیا. اینجا بیا.
خونه میخوریم. سیر شدیم.
صحبت خلاص. بس.
اما تشکر. بسیار متشکرم.
نموتر از بچه که پوده موندی. پالوان نیستی.
Po prostu jest za dużo ludzi. Za dużo ludzi na metrach.
Tak, wierzę. Mhm. Mówiłem, że taki jest. Wiedziałem, że taki znajdę. 11 września. Rzeczywiście, to jest cały świat.
Wow, ej, to jest świetne. Nie do końca chce się zwijać, wiesz? To jest nasz ostateczny dywan. Widać wszystkie prowincje Afganistanu.
این ورزش ملی افغانی؟
ها میلی افغانی.
اما این خیلی خطرناکه.
بیخی خطرناک. اون دست پا برو بلا.
Jak się zejdzie z głównej ulicy, gdzie wszyscy przejeżdżają na skuterach i tak dalej, wejdzie się w takie mniejsze uliczki, to dosłownie wszyscy <laughs> się ciebie pytają, kim jesteś i co robisz i tak dalej. شما میدونید لهستان نزدیک اوکراین. Cześć!
Jak się
شما زبان لهستانی کجا یاد گرفتی؟
Gazni.
سربازی لهستانی آره؟
Tak, Gazni بودیم امرنا sklepikarz بودیم، sklepikarz.
Sklepikarz.
Zapytaj się, co jeszcze potrafi powiedzieć.
Gdzie jedziesz?
Idę do domu.
Gdzie?
No, nie wiem. <laughs> Zamyka.
Masz herbatka? Zielona.
Nie mam herbaty.
Afgański. Jest ten zielona herbatka. Tak, zielona.
<laughs> To jest سخت بود برای شما زبان لهستانی. Nie?
Ale patrz jak dół.
Lubię cię polska armii.
O.
Jak chcesz zieloną herbatkę?
Tak, tak, można.
Dałem.
Dawaj.
Zielona herbata.
Afganistan نه جوړ شي. شنه چای خور که تورې؟
شنه.
Przyjechaliśmy do mauzoleum ostatniego króla Afganistanu. Miała to być kiedyś jakaś atrakcja turystyczna, a stoi to puste, pada śnieg, obok jest jakaś baza wojskowa, więc w ogóle nie, wszystko jest pozamykane, ale dogadaliśmy się z żołnierzem, żeby tu wejść. To żółte pudło to jest kontener, który jest jakby portalem do innego świata. Przychodzą tu ludzie i robią wideokonferencję ze Stanami Zjednoczonymi.
You choose your major after.
Thanks, thanks.
This is so much better.
And so would you say that that affects like your daily lives, or how does it affect your life?
You know, it's Afganistan. Yeah, we had about more than 30 years of war here, and there are lots of happening here. Lots of things happens, and we have positive parts too. Beside that, we have improvements. We have, yeah, this is this example, these programs.
بازی فوتبال امروز داره؟
بله.
چه ساعتیه؟
11 تا 12 میاین بچه.
Inżynier górnik Akademii Górniczej w Krakowie.
زود شد نه دیر شد از دلم پریدنت، زود شد نه دیر شد از دلم پریدنت، آینه شکسته شد از غم ندیدنت.
می‌خواهم برای شما یک شعر لهستانی بخونم. پس فقط دو مردم از لهستان اینجا هست، آره؟
W Afganistanie praktycznie w ogóle nie wyłączamy kamery. Udało się stworzyć kolejną mapę czasu. To myśl, która towarzyszy nam przy wyjeździe. Z naszego pobytu powstanie relacja w postaci 10 odcinków, które opublikujemy po zakończeniu serii południowoamerykańskiej.